Tymczasem do 16 kwietnia przyjmowane były wnioski o nadanie medalu honorowego imienia Stanisława Poznerowicza gminy Wieluń. Celem ustanowienia medalu jest uhonorowanie ludzi związanych z Wieluniem swoją działalnością na rzecz rozwoju miasta i jego promocji, a także przypomnienie osoby Stanisława Poznerowicza, człowieka, który za swoją aktywność otrzymał Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski. Pierwsza edycja nadania medalu odbyła się w minionym roku podczas specjalnej sesji połączonych na okoliczność uroczystych obchodów 75. rocznicy wybuchu II wojny światowej dwóch lokalnych parlamentów. Przypomnijmy sobie, kto został wtedy nim odznaczony. Wyróżniono nimi profesora Tadeusza Olejnika, dyrektora Narodowego Centrum Kultury Krzysztofa Dudka oraz byłego dyrektora Muzeum Ziemi Wieluńskiej Bogusława Abramka. Podczas sesji głos zabrał m.in. syn Stanisława Poznerowicza, Marek.
Szanowni Państwo, w dniu tak uroczystym emocje nie pozwalają na zebranie słów, dlatego powiem bardzo krótko. Gratulacje dla dzisiejszych bohaterów. Bardzo mnie cieszy, jestem dumny z tego, że medale noszą imię mojego ojca. Dziękuję.
A kto otrzyma ten zaszczytny medal w tym roku? Na razie jeszcze za wcześnie o tym mówić.